Udało mi się tutaj przyjść. Fajne miejsce. I piękne widoki, jak widać. A tam jakieś meble albo jakaś łódka. Ktoś wywalił. Tu mój plecaczek. Idę i idę do tych moich i nie mogę dojść. No, jakaś szafa stara. Wyspa piękna, ale niestety i mieszkańcy, i turyści nie za bardzo dbają o teren wokół swoich domów, także to jest smutne. To wskazuje, że za wielkiej świadomości nie mają. No i może się też okazać, że zostaniecie naciągnięci na coś tam. Tak, wczoraj kupiłem dwie butelki tak zwanego wina domowej roboty. Miało być mega. Się okazało, że po pierwsze właściciel tej kwatery mówił nam wcześniej, że po 40 kun. Jak ja kupowałem, to twierdził, że po 80, to mówił zawsze. No, a się jeszcze okazało, jak żeśmy sobie to otworzyli, że to wino było podbite rakiją i w 10 dorosłych osób to piliśmy, po prostu było tak mocne, że masakra. Także drugą buteleczkę dzisiaj zwrócę gościowi i wymienię po prostu na olej. Też ma olej w sprzedaży. <sighs> Masakra. Takiego wina jeszcze nie piłem mocnego. Zresztą większość osób mówiła, że to bimber tak naprawdę. Także to był błąd. Także z lokalnymi to tak trzeba uważać tak naprawdę. Zresztą to była kiedyś wojna i ten nasz właściciel tego obiektu, gdzie jesteśmy, to po prostu wygląda mi na byłego żołnierza. Nie powiem, że cwaniaczka, miłego, miłego, ale jednak takiego troszeczkę mocno pewnego siebie, nie? Podchodzącego pod cwaniactwo. Także mi osobiście wygląda na żołnierza. Na szczęście tacy ludzie dobrze mi się z nimi komunikuje. O, w ten sposób. Niemniej przepłaciłem za wino, bo nie było warte tej ceny. O, to się muszę przyznać. Kurde, ciągle te widoczki fajne.
Tutaj jakby ten, zobaczcie, ile suchych drzew. Zapruszyć ogień i normalnie by się paliło. A z tego co wiem, to niedawno były tutaj pożary. Znaczy nie tutaj akurat na wyspie, tylko tam na lądzie. Od strony Trogiru. Dobra, wyłączam się. Za dużo gadam.